Wyznacz pozostałe wartości funkcji trygonometrycznych kąta alfa, jeśli mamy podany tangens alfa, który jest równy dwa. Wiemy, że alfa należy do przedziału od pi do trzy drugie pi, czy też trzy pi nad dwa. Mamy wyznaczyć pozostałe wartości funkcji trygonometrycznych, czyli mam znaleźć cosinus alfa, sinus alfa i kotangens alfa. Co wiem o moim kącie alfa? Alfa należy od pi do trzy drugie pi. W takim razie, która to jest ćwiartka? To jest trzecia ćwiartka układu współrzędnych. Trzecia ćwiartka. Zatem jeżeli alfa jest między pi a trzy drugie pi, no to jest to tutaj drugie ramię. Trzecia ćwiartka układu współrzędnych. Dobrze, przypomnijmy sobie od razu, w pierwszej wszystkie są dodatnie, w drugiej tylko sinus, w trzeciej dodatni jest tangens i kotangens. One są dodatnie, zatem sinus i kosinus będą ujemne. To będą moje poprawne wyniki, bo zadanie rozwiązuję w ćwiartce trzeciej. Dobra, skoro mam tangens, to szybciutko napiszę kotangens. Kotangens alfa to jest odwrotność tangensa, odwrotność dwóch pierwszych to inaczej jedna druga. Już kotangens znalazłem, kotangens jest dodatni, wynosi jedna druga. Świetnie, to jest moje rozwiązanie. Teraz mam znaleźć sinus i kosinus. Spróbuję skorzystać z czego? Z tego, że tangens alfa, co to jest z tożsamości trygonometrycznych? To jest sinus alfa nad kosinus alfa. I dorzucę do tego jedynkę trygonometryczną. Sinus kwadrat alfa plus kosinus kwadrat alfa to jest jeden. Będę miał układ równań, w którym niewiadomą to będzie sinus alfa i kosinus alfa. Dobrze, idziemy. Zamiast tangensa wstawiam ile? Wstawiam dwa. No to będę miał tak. dwa to jest inaczej sinus alfa nad kosinus alfa. Pomnożę obie strony przez kosinus alfa. Będę miał dwa razy kosinus alfa to jest sinus alfa.
Dobra, mam sinus. Aha, mam sinus alfa. Zapiszę sobie to. Sinus alfa to jest inaczej dwa kosinus alfa. Dobra, więc zamiast sinusa tutaj wstawię sobie dwa kosinus alfa. dwa kosinus alfa i to muszę wziąć w nawias do kwadratu, dodać kosinus kwadrat alfa równa się jeden. Już mam jedno równanie z jedną niewiadomą. Nawias podnoszę do kwadratu. Dwójka do kwadratu to cztery. Kosinus do kwadratu to kosinus kwadrat alfa. Dodać kosinus kwadrat alfa równe jeden. cztery kosinusy kwadrat alfa dodać jeden kosinus kwadrat alfa to jest pięć kosinus kwadrat alfa równe jeden. Co ja mam obliczyć? Mam obliczyć kosinus. To podzielę obie strony przez pięć. Kosinus kwadrat alfa to jest jedna piąta. Mam tu kosinus kwadrat alfa, a tu jedną piątą. Obie strony pierwiastkuję. Zatem kosinus alfa to jest pierwiastek z jednej piątej. Pierwiastek z jeden to jeden, a pierwiastek z pięciu to pierwiastek z pięciu. Zapiszę na razie tak. Lub kosinus alfa jest równe minus jeden nad pierwiastek z pięciu. W której ja jestem ćwiartce? W trzeciej ćwiartce. W trzeciej ćwiartce jaki jest kosinus? No, kosinus alfa jest ujemny. Więc poprawna odpowiedź będzie tutaj. Ta ujemna, ta po prawej stronie. No to w takim razie tutaj mi odpada. Mogę to skreślić albo po prostu napisać odpada. Nie spełnia warunków zadania. Zajmę się tą prawą stroną uniewymiernie. Więc kosinus alfa to będzie minus pierwiastek z pięć nad pięć. Jest mój kosinus, on jest ujemny. Świetnie, już mam kosinusa. Co mi zostało jeszcze do wyliczenia? Sinus alfa. A ja tu po drodze miałem, zobaczcie, tutaj miałem tutaj sinus alfa. No to dobra, to teraz z tego skorzystam. Sinus alfa to jest dwa razy kosinus alfa. Więc to będzie dwa razy minus pierwiastek z pięciu nad pięć. To się równa minus dwa pierwiastki z pięciu nad pięć.
Policzyliśmy sinus alfa. Sinus jest ujemny. Zgadza się, w trzeciej ćwiartce sinus jest ujemny. Zatem mam tutaj odpowiedź do każdej funkcji trygonometrycznej. Zaznaczę sobie. To jest wyliczony kotangens alfa. Tutaj mam wyliczony cosinus alfa, a tutaj mam sinus alfa. W ten sposób wyznaczyłem wszystkie pozostałe funkcje trygonometryczne kąta alfa, w której ćwiartce? W trzeciej ćwiartce układów współrzędnych. Zapraszam do subskrybowania i wsparcia na Patronite.